Okres przygotowawczy do rundy wiosennej sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwudziestego piątego dobiegł w Radzionkowie końca. Ostatnim sparing partnerem Cidrów przed inauguracją ligi była Małapanew Ozimek. Pierwszy kwadrans meczu to intensywna gra gości z województwa opolskiego, która sprawiała mały kłopot gospodarzom. Ci po opanowaniu sytuacji na boisku zaczęli jednak kreować pierwsze bramkowe okazje. Najaktywniejszy był pod tym względem Szymon Siwy, który w siedemnastej minucie po odbiorze piłki w okolicach pola karnego rywala kopnął tuż obok bramki. Trzy minuty później po świetnym dograniu Kacpra Zalewskiego przegrał pojedynek z bramkarzem Małej Panwi, a w dwudziestej szóstej minucie po podaniu od Tomasza Harmaty wbiegł z piłką w szesnastkę przeciwnika, ale finalizując akcję odrobinę przestrzelił. W dwudziestej ósmej minucie gospodarze wyszli na prowadzenie. Kacper Smoleń rozrzucił akcję ruchu na lewo do Miłosza Ćwielonga, a później sam wbiegł w pole karne i sfinalizował precyzyjne dośrodkowanie od lewego obrońcy Cidrów. Raptem trzy minuty później goście otrzymali znakomitą okazję do wyrównania. Próbujący wybijać piłkę z własnej szesnastki Smoleń został wyprzedzony przez rywala. Zawodnik ruchu trafił w nogę przeciwnika, a sędzia podyktował rzut karny. Jedenastkę na gola dla ekipy z województwa opolskiego pewnym uderzeniem wykorzystał Marcin Rekus. Po wyrównującym trafieniu goście spróbowali poszukać jeszcze okazji na to, by zadać kolejny cios. Ostatecznie jednak pierwsza połowa zakończyła się remisem jeden do jednego. Ruch odzyskał prowadzenie sześć minut po przerwie. Z lewej strony boiska dośrodkowywał Kacper Sadlak, tor lotu piłki delikatnie zmienił Michał Szromek, a ostatecznie w siatce drugi raz tego dnia ulokował ją Kacper Smoleń. Obraz gry uległ zmianie po godzinie. Trener Marcin Trzcionka dokonał pięciu zmian jednocześnie, a moment przeorganizowania u gospodarzy szybko wykorzystali goście, którzy w sześćdziesiątej czwartej minucie doprowadzili do remisu. Jakub Zapiór musiał sięgnąć po piłkę do siatki po trafieniu Kacpra Kamińskiego. W siedemdziesiątej minucie okazję na gola miał Michał Szromek, który wbiegł z piłką podaną przez Szymona Siwego w pole karne, ale jego silne uderzenie wybronił bramkarz rywala. Później więcej do powiedzenia mieli już przyjezdni. Jakub Zapiór najpierw wygrał pojedynek z jednym z przeciwników, a po kilku minutach skutecznie wyciągnął się do uderzenia z dystansu gracza Małej Panwi. Gdy wydawało się, że mecz skończy się remisem, goście w ostatniej akcji meczu przechylili szalę na swoją korzyść. Gola na trzy dwa dla drużyny z Ozimka zdobył Sebastian Kuchta.
No, zagraliśmy sześćdziesiąt minut, można powiedzieć, na dzień dzisiejszy z zawodnikami, którzy, którzy zasłużyli na to, żeby, żeby grać w podstawowym składzie i, i wyglądało to bardzo dobrze, bo, bo prowadziliśmy grę, stwarzaliśmy sytuację. Niepotrzebnie daliśmy przeciwnikowi tlen w postaci rzutu karnego, ale, ale później gdzieś po, po tych zmianach, i to nie jest problem indywidualny zawodników, tylko że zawsze tak jest na boisku, że jak wchodzi pięciu, sześciu nowych zawodników, yy, z ławki, to, to ciężko się wkomponować w mecz, ciężko się zaklimatyzować i to też było widać na boisku. Chociaż szkoda było, bo w ostatniej akcji przegrywamy ten pierwszy sparing, no ale kiedyś to musiało przyjść. Dobrze, że dzisiaj, mam nadzieję, że od przyszłego tygodnia już, już wrócimy na właściwe tory.
Podsumujmy tą zimę. Był okres, kiedy było ciężko, jeśli chodzi o kontuzję, ale jak rozumiem, udało się zrealizować to, co sobie tam zakładałeś.
Udało się zrealizować. No, ci zawodnicy, którzy, którzy byli bez kontuzji lub, lub mniej zajęć opuścili ze względów zdrowotnych, to, to wyglądają bardzo dobrze. Pozostali jeszcze mają trochę czasu, żeby do siebie dojść i mam nadzieję, że to w przyszłym tygodniu nastąpi i już będziemy w optymalnym składzie trenować i, i przygotowywać się na, na pierwszy mecz z Ornątowicami, bo, no bo to już za tydzień. No zawsze każdy mecz wiąże się ze stresem i czy to mecz kontrolny, czy mecz ligowy, ale czekamy na tą ligę, bo, no bo kurczę, sparingi jednak sparingami, ale, ale te punkty, ta, ta presja i, i zwycięstwa w lidze smakują najbardziej i czuć już te w szatni, że, że, że jesteśmy gotowi na to, żeby podjąć rękawice w lidze. Ciężkie mecze przed nami, ale, ale jesteśmy solidnie przygotowani i, i damy radę.